Witamy Was serdecznie w naszym kolejnym odcinku naszego podcastu. Mamy dzisiaj odcinek piętnasty. Sporo mówiliśmy o związkach, o różnych dysfunkcjach w tych związkach, przemocy, ale chcielibyśmy poruszyć bardzo ciekawy temat, żeby troszeczkę nakreślić Wam taki może jakby wzorzec, czym mogłaby być szczęśliwa rodzina.
Mhm.
Wiadomo, że każdy może mieć troszeczkę inną wizję tego, ale troszkę taki ogólny, z Robertem chcieliśmy powiedzieć schemat, to na czym polega szczęśliwa rodzina, co to jest ta szczęśliwa rodzina.
Tak.
Dlatego też to poruszamy, bo zdajemy sobie sprawę, że jest część ludzi, którzy po prostu nie mieli nigdy tego wzorca i mogą zwyczajnie nie mieć nawet wizji tego, jak wygląda ta szczęśliwa rodzina. No to oczywiście, Robert, do Ciebie jako do specjalisty pytanie, no to Twoje widzenie psychoterapeuty, co to znaczy?
Mhm. Mhm.
Co to jest szczęśliwa rodzina?
Mhm. Ja może tak to odniosę, byś powiedziała trochę jakoś, nie wiem, odczłowiecze rodzinę, no nie, ale <laughs> dlatego tak mówię, bo chciałem nazwać to systemem, który bardzo dobrze działa.
Mhm.
Po to, żeby to uprościć. Często, tak jak mówisz, ludzie no nie mieli nigdy takiej rodziny, nie rozumieją, na czym ona polega, no to wiesz, dla uproszczenia ja to nazywam systemem.
Mhm.
System oczywiście jest oparty, wiadomo, na przysięgę, na przysiędze małżeńskiej, to jest takie ważne dla ludzi, bo tam się wypowiada różne słowa, które są, no nie wiem, bardzo odpowiedzialne, przynajmniej powinny być. No i tam są konkretne różne też zachowania, których małżonkowie oczekują od siebie. Jest ten cały aspekt społeczny, prawny również. No i to w tej przysiędze zawieramy, nie?
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi od strony działania systemu, to rodzina działająca w systemie to jest rodzina, która ma bardzo fajnie i konkretnie ustalone cele. Byś powiedziała, że co, jakie cele w rodzinie? Przecież oczywiste, <laughs> i jakie są cele w rodzinie? Co to, co to słowo ci przynosi na myśl?
No wiesz co, bo ja tak bardzo często słyszę od ludzi, że jeżeli mniej więcej jakoś tam się zgadzają
<laughs> Mhm.
i bardzo są w sobie zakochani, to nawet czasem słyszałam, że wiesz, ta miłość to zakryje mnóstwo błędów, mnóstwo jakichś wad i że to po prostu, no żeby, nawet wiesz, słyszałam od niektórych osób coś takiego, że jeżeli na początku będzie taka bardzo szczera, głęboka miłość, to nawet jak później coś się popsuje i będzie się działo, to przynajmniej w imię jakby pamięci tej pierwszej miłości wspólnej jakoś to się będzie układać.
Mhm. Mhm.
No, ale myślę, że to, to jest dosłownie jedna kropka, <laughs> że w, całe, w całym tym, jak ty to mówisz, systemie rodzinnym, żeby ta rodzina była szczęśliwa.
Tak, wiesz, może być różnie, nie? Bo zobacz, może cię zaskoczę, a może nie. Może być czasem tak, że ktoś komuś coś wypomina, przypominając mu. Ale przecież myśmy byli tacy zakochani, my się tak bardzo kochamy. Do dzisiaj się kochaliśmy, a mi ty mi dzisiaj mówisz takie przykre słowa. Więc wiesz, oczywiście miłość jest uczuciem, to jest taki stan bardziej niż uczucie, coś bardzo wzniosłego, fajnego, no i fantastycznego.
Mhm.
Nie wiem, według mnie nie ma chyba lepszego stanu w ogóle we wszechświecie jak miłość. Ja się też pod tym podpisuję, tak jak wiele, wielu ludzi, ale jednak, że gdy mamy miłość, to nie możemy uznać, że mamy już wszystko.
Mhm.
Bo popatrz, chociażby jak nie mamy sprecyzo- nie mamy sprecyzowanych celów małżeństwa, czyli na przykład na prostym przykładzie na książce świetnych takich dwóch autorów, w razie czego no, służymy, możemy w komentarzach tam poodpowiadać wam, pokażę ją tego, Szczęśliwe małżeństwo. No tu znalazłem o coś takiego bardzo ciekawego, taką tabelkę.
Mhm.
Ona się nazywa Cele pozytywnych zachowań w małżeństwie.
Mhm.
I wyobraź sobie, co jest pierwszym celem tutaj przez tych badaczy pokazane w małżeństwie. No jak, jak sądzisz, co, co byś obstawiła? Co może być pierwszym?
Mam tą tabelę.
A, <laughs> no to wysypała, wysypałaś się, żeśmy wcześniej rozmawiali o tym.
<laughs> Wiem, co chodzi. Ale bardzo ciekawa. Tak, bo my już o tym rozmawialiśmy trochę, ale wiesz co, Robert, no właśnie ja widziałam pierwsza jakby cel w, w małżeństwie to jest odpowiedzialność, ale ja bym chciała, żebyś ty to głębiej powiedział.
Tak. Tak.
Dlaczego odpowiedzialność i kto ma tu czuć tą odpowiedzialność w związku?
Jasne. To jest coś fantastycznego, bo zobacz, to są, ja bym te cele nazwał takie cząstkowe, czyli i każdy powinien mieć ten cel, być odpowiedzialny w małżeństwie i wspólnie jesteśmy odpowiedzialni, nie?
Mhm.
Ale w tym pierwszym momencie, jak robimy z tego jakiś dobrze działający system też, oprócz miłości <laughs> oczywiście i taki też rodzaj kontraktu, to mówimy tak, jestem odpowiedzialna czy odpowiedzialny za swoje zachowania w małżeństwie. Czyli za każdym razem będę zaczynał od siebie, czyli mam coś do powiedzenia, tak wkurzył już mąż, wiesz co, że normalnie głowa boli, ale najpierw zobaczę więc, co u mnie.
Mhm.
Co tu się tak naprawdę dzieje. Czyli zrobię sobie...
Dlaczego mnie to tak zabolało?
Dokładnie, czyli zrobię sobie taki mały proces. Dlaczego? Bo będę mogła, czy będę mógł adekwatnie odpowiedzieć lub nie odpowiadać. Czyli będę mógł wybrać sposób zachowania.
Mhm.
I wtedy, jak tą odpowiedzialność tak czujesz, że zawsze zaczynasz od siebie, to może być bardzo mało takich automatów, wiesz, o których mówiliśmy w poprzednich podcastach, gdzie no natychmiast mamy acting outy, z których jest, wiesz, awantura, wiesz, o drobiazg, na przykład pamiętasz yy, zapewne ten nasz podcast z przykładem, wiesz, otartą bułkę, nie?
Mhm, tak.
To był dopiero numer.
Często chodzi o coś innego pod spodem. Tak, i, i w wielu ludziach to widzę i sama w sobie to często widzę.
Tak.
Więc tutaj już odpowiedzialność, czyli nie wchodziłaby w grę taka sytuacja, że na przykład są osoby, na przykład kobiety, które szukają w tym mężczyźnie jakiegoś rodzaju opiekuna, albo może nawet te kobiety, które nie miały ojców, troszeczkę takiego tatusia, bo wtedy automatycznie nie będą potrafiły ponieść tej odpowiedzialności pełnej za siebie, bo ta odpowiedzialność jest przerzucona wtedy na partnera.
Mhm. Mhm. Tak, to jest rodzaj dysfunkcji i on będzie się pogłębiał, czy może się pogłębiać, gdy te osoby, szczególnie ta dziewczyna, nie będzie tego rozumieć. Wiesz, co innego, jak będzie to rozumieć. Ona szuka gdzieś tam ojca.
Mhm.
Była ta dysfunkcja, było to dyskonto uczuć, jakich od ojca nie dostała, mogła w ogóle go nigdy nie znać też. Jak najbardziej, nie? No co, co nie znaczy, że ktoś jej to do końca jakoś tam zaspokoił w stu procentach, bo to według mojej, mojej, wiesz, oceny, mojej praktyki to jest niemożliwe. Choć znowu wcale nie musi być tak, jak rozmawialiśmy przed nagraniem, że to będzie jakiś tragiczny problem, sto razy gorszy niż gdyby ten ojciec, może ten ojciec być i z kolei dać, no wprost powiedzmy czasami tyle zła, że to będzie jeszcze o wiele gorzej, więc wiesz, tu, tu nie ma zero-jedynkowości, nie?
Że też będzie trudno. Mhm.
Jednak to jest tak, że rozumienie tego wszystkiego, gdy takie dyskonto kobieta będzie miała, nie było tego ojca, czy był niezaspokajający, może spowodować, że ona ograniczy szkody. Czyli na przykład znowu, jeżeli będzie tutaj z tego naszego pierwszego punktu w tej, w tej tabelce świetnie podanej w tej książce, którą przywołaliśmy, ona będzie odpowiedzialna najpierw za siebie, czyli od siebie z tą odpowiedzialnością będzie wychodzić, no to ona mocno siebie w tym momencie zabezpieczy, żeby nie wchodziła w ten schemat, nazwijmy go jakiś, wiesz, ojcowski, nie?
Mhm. Mhm.
To wiadomość.
Mhm. A mogłoby tak być, Robert, na przykład, że coś się dzieje, załóżmy ten partner wciska we mnie guzik jakiś, który zawsze naciska mnie na złość, y, czy na jakąś przykrość, żeby właśnie taka osoba się na chwilę zatrzymała i powiedziała: okej, mm, choć jest mi trudno się zatrzymać, to ja sprawdzę, co to się stało, co się takiego wydarzyło, dlaczego ten guzik zawsze mnie tak aktywuje, co się ze mną w tym momencie dzieje.
Mhm.
Ja to sobie tak wyobrażam, że to jest też rodzaj odpowiedzialności wejrzenia najpierw właśnie takiego głębszego.
Tak. Tak, dlatego, że wiesz, że wejrzysz w siebie, tak jak mówisz, sobie zobaczysz, co ten guzik u ciebie, ale dalej, i to zresztą jest w tej tabelce, którą tutaj przywołałem, w, wiesz, w kolumnie zachowanie, czyli w zachowaniu będzie tak, że jednak zobaczysz, jak to się też przekłada na, na was, jako na parę.
Mhm.
Czyli bierzesz odpowiedzialność za siebie, zaczynasz jak gdyby od tego w różnych sytuacjach i w ogóle w małżeństwie i następnie bierzesz odpowiedzialność też za małżeństwo, czyli za was, nazwijmy to w dwójkę.
Mhm. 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 Mhm.
Że to jest i taka odpowiedzialność, i taka odpowiedzialność, nie?
Mhm. Mhm. No dobrze, to jest jeden z tych celów. Czy jeszcze jaki byś, y, podał ważny cel?
Tak, wiesz co, tutaj akurat na drugim miejscu w tej publikacji, którą przywołujemy, jest zaangażowanie, bo, bo zobacz, znowu, zaangażowanie to jest coś indywidualnego, nie? No bo ktoś może, wiesz, no nie wiem, mieć więcej, mniej energii, może być też chory, ja nie wiem, w jakiś sposób tam, nie wiem, na przykład autoimmunologicznie i czasem on tam potrzebuje, wiesz, dużo resetu i tak dalej, nie? Ale samo zaangażowanie, jeżeli będzie celem tych dwóch partnerów, to będzie oznaczać, że oni bardzo jak gdyby, no nie wiem, mówiąc w taki sposób obrazowy, czują to małżeństwo, nie? Czy oni w tym zaangażowaniu, jeżeli mówimy to o celu, będą różne rzeczy wykonywać nawzajem, nie?
Mhm.
No też w razie czego się wspierać, ale to zaangażowanie będzie cały czas. Na przykład czasem mogę zrobić, nie wiem, niby tylko tyle, nie wiem, choruję, albo jakaś sytuacja się moja zmienia i tak dalej, proszę ciebie, ale jednak to robię, jestem zaangażowana na tyle, na ile mogę. Czy to mniej więcej tak trzeba rozumieć, nie?
Mhm. Ja to rozumiem też, że, bo tak się mówi czasem właśnie, że jedna strona ma wnosić pięćdziesiąt procent i druga pięćdziesiąt procent, ale raz słyszałam takie ciekawe właśnie może od innej strony spojrzenie na to, że no przecież załóżmy mąż łamie nogę, no to on nie będzie w stanie pewnych rzeczy przez jakiś okres czasu zrobić i troszeczkę to wymaga wtedy od żony większego zaangażowania w jakieś sprawy, na przykład, na przykład domowe, ale innym razem, nie wiem, żona jest w ciąży, no to źle się czuje, no to mąż wtedy troszeczkę musi od siebie więcej dać, ale ja to rozumiem też, że te zaangażowanie to jest, że obydwu nam stale, jednostajnie tak samo zależy.
Mhm. Tak, tak, że my,
Za tym idą czyny oczywiście od razu, nie? Oprócz tego.
my to traktujemy jako dokładnie tak, jako cel, nie? No bo tak jak mówisz, może być różnie.
Mhm.
No, bo tu podajesz bardzo dobry przykład. Ja spoglądałem do tej tabelki, bo dla mnie ciekawe jest takie sformułowanie, mogę być oddany przez swoje zaangażowanie, no czasami no jakoś tam, ale dalej też jestem oddany na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
Dalej jestem oddany temu człowiekowi drugiemu, nie? Ale tutaj też mamy takie stwierdzenie, czuję się przez partnera kochany i dowartościowany, nie? W tym momencie, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli to jest coś takiego, że dzięki temu, że jestem zaangażowany, no mogę się czuć kochana czy kochany i dowartościowany. I to jest coś takiego, co byśmy powiedzieli, daję sobie do tego przestrzeń, że nie zakładam, że nie wiem, muszę nie wiadomo co zrobić, albo jak się zachowywać, co myśleć, co nie myśleć, tylko że to jest jak gdyby, to jest w celach, nie? W tym momencie, nie?
Ja jeszcze to tak widzę, wiesz, że ja mam przekonanie, że tak, związek jest dla mnie czymś bardzo ważnym, pierwszorzędnym i teraz ten partner jest dla mnie zawsze kimś bardzo ważnym i również, żeby też za tym szły czyny, a nie, nie tylko słownie, chociaż słownie też jest to potrzebne.
Mhm.
No tak, i tak to rozumiem zaangażowanie, że cały czas ten partner jest dla mnie najważniejszą osobą i ja to w różny sposób y, okazuję.
Tak, bo, bo taki też jest kontrakt, nie? Małżeński już znowu, taka też jest przysięga. My się decydujemy na całe życie, to nie jest związek na próbę, dlatego też na przykład to określenie celów jest bardzo ważne i to się wiąże z tym, czy to małżeństwo już od samego początku będzie mogło być zdrowe, czy sobie wymyślimy, że jak jest miłość, to jest wszystko.
No to.
No to nie jest tak, nie? Bo nawet to, co powiedziałeś wcześniej, jest prawdą, yy, czyli no, ta miłość bardzo, no oczywiście, że tak, no bo z kolei jeżeli nie ma miłości, no to czy możemy to dalej nazwać małżeństwem? Czy możemy nazwać bardziej, jak niektórzy badacze, badacze w innych na przykład fajnych książkach piszą, jednak układem jakimś małżeńskim, nie?
Mhm. Mhm.
No według mnie jednak to bardziej układem małżeńskim czy kontraktem małżeńskim, co w wielu krajach jest.
Mhm.
Występuje w wielu krajach, wiesz, i to, nie wiem, zapewne w każdym kraju dałoby się znaleźć przykłady ludzi, którzy jednak, nazwijmy się, no to jest trochę brzydkie słowo, się zakontraktowali, niż pokochali i pobrali, nie? Co jest takie naturalne, bym powiedział, nie?
Mhm.
No.
Wiesz co, ja tak, bo ja mam tutaj też tą tabelę.
Tak.
Bardzo fajnie tu napisano, że to oznacza też w zachowaniu, że otwarcie mówię, co myślę, y, robię, co do mnie należy.
Mhm.
Y, ja też jestem osobą, która jakby inspiruje jakieś y, działania.
Tak.
Tak też właśnie fajnie jest opisane te zaangażowanie.
Tak, to jest świetne, nie? Czyli znowu, wiadomo, że to są cele jednostkowe, ale one też są wspólne, że jak gdybyśmy to rozważali, sobie mówili o celach, byśmy się wysłuchali też nawzajem, jak ktoś patrzy na małżeństwo, no to najprawdopodobniej tym rozwiązaniem najlepszym byłoby to, że oboje na tym, nazywamy to jakimś takim metapoziomem, byśmy mieli, wiesz, no, jakąś zgodność, nie? Że to na tym to polega, nie? Że możemy mówić zawsze otwarcie to, co myślę, no wiadomo, uwzględniamy też jakiś szacunek, stan tego partnera, nie? Ale że mogę to robić, nie muszę używać strategii na przykład, żeby tego nie robić, bo się zacząłem bać od jakiegoś momentu tego partnera, no więc właściwie już mu nic nie mówię, no bo wiesz, patrzę, że on tam się jakoś dziwnie później zachowuje, nie?
Mhm. Mhm.
No, cele są zdrowe, nie?
Mhm. Powiedzieliśmy o dwóch celach.
Mówimy o zdrowych celach.
O, powiedzieliśmy o dwóch celach. Odpowiedzialność, zaangażowanie.
Tak, tak.
Czy chciałbyś jeszcze właśnie coś poruszyć?
Wiesz co, bo, ponieważ tak, ponieważ dzisiejszy nasz odcinek nie będzie jakiś specjalnie długi, bo teraz chcieliśmy tak to zrobić, że jak się zresztą zgodziliśmy, że później będziemy mówić już o szczegółach bardziej, no też jak samotnie właśnie, czy matka wychowuje, czy mąż wychowuje, zaburzenia w systemie, kiedy system się jakoś wali i tak dalej, no to chcemy taki cykl zrobić.
Głębiej.
Natomiast wymienię przede wszystkim współpraca, wspieranie się, nie? Czyli w tych czterech takich podstawowych mielibyśmy odpowiedzialność, zaangażowanie, współpraca i wspieranie się, nie? I może jeszcze dopowiemy o tej współpracy. Bardziej zależy mi na współpracy z moim partnerem niż na wyrównywaniu rachunków lub wygrywaniu. I to się łączy z tą odpowiedzialnością, nie? Czyli współpraca polega na tym, że w każdej kwestii możemy coś omówić, w każdej. Nie? I mało tego omówić, wyciągać wnioski. I to jest odpowiedzialne. Co myślisz o tym?
Mhm, tak, tak.
Nie?
Inaczej, wiesz, jak współpraca miałaby polegać na tym, że czasem coś omówimy, ale generalnie w pozostałej części mamy rywalizację, czy ktoś musi wygrać? Wiesz, to oczywiście psychologicznie to jest mnóstwo powodów, żeby czuć się wygranym czy przegranym. Chociażby prosta sprawa, powtarzamy sobie słowo wina, szukamy winy lub szukamy racji.
Mhm, mhm, tak.
No to już możemy sobie od razu powiedzieć, że będziemy przegrani, nie?
<laughs> To po małżeństwie.
Oboje. Oboje.
To po małżeństwie.
<laughs> Może jesteśmy oboje przegrani, no bo wiesz, no oczywiście przegrani jak nic z tym więcej później nie zrobimy, nie? Jak zostawimy sobie, wiesz, to nawet kochając się, że jest wina czy racja, no to w moim rozumieniu, wiesz, małżeństwa będzie nam po prostu bardzo trudno.
Tak.
Będzie nam strasznie trudno. No i później jak jeszcze do dzieci dojdą,
No tutaj będzie ciężko o tą współpracę, nie? Bo w tej rywalizacji no jest bardzo ciężko, kiedy właśnie chcemy współpracować ze sobą. Mhm.
wiesz, i to, to jest po prostu strasznie wtedy utrudnione, nie? No, to zaangażowanie, to odpowiedzialność, jak to połączymy z, z właściwą, wiesz, współpracą, to tak jak mamy dalej w tabeli, na przykład będziemy odpłacać życzliwością za doznane przykrości. Czy nie będziemy chcieli teraz tylko pokazać, o proszę, tak mnie skrzywdziłeś, ale na wierzchu będzie jednak życzliwość, bo to jest w celach naszych. My nie możemy zapomnieć, wiesz, po roku o celach i powiedzieć tak, on jest kompletnie inny, to tam w ogóle jest po prostu przykład anty, antymęża, czy odwrotnie, antyżony, stąd musimy zmienić, wiesz, nagle teraz podejście. No, no nie wiem, to jak zmieniamy podejście do małżeństwa? Rozwiązujemy je, czy jak?
Mhm.
No, przypominamy sobie cele i wiesz, i jeżeli jesteśmy dalej w życzliwości, to jesteśmy w stanie rozwiązać naprawdę ogromną ilość różnych konfliktów, w jakich jesteśmy, nie? Czy dalej tą życzliwość zachowamy, bo to jest ten partner nasz i dalej mamy to w celach, nie? Na tym to polega, nie?
I też fajnie właśnie tutaj też w tej tabeli powiedziano, że zastanawiam się, co mogę zrobić dla poprawy sytuacji.
O!
Czyli wyobrażam sobie, że dwie strony zastanawiają się w jakiejś kłopotliwej sytuacji, a nie, że ty jesteś winny, to teraz zrób coś z tym, tylko obydwoje zastanawiamy się, co możemy zrobić, żeby ta sytuacja się zmieniła i poprawiła.
Tak, tak. Tak, tak. I to jest coś niezwykłego, jak zapewne zauważyłaś, akceptuję niedoskonałości, nie? Z bardzo prostej przyczyny, ponieważ każdy je ma.
Mhm.
Czy to ja mam, wiesz, sto czterdzieści dziewięć, a ty masz dwie, załóżmy, no to będzie perspektywa, wiesz, czyja? Prawdopodobnie twoja, że ja mam sto czterdzieści dziewięć, proszę ciebie, a proszę ciebie, a, a, a moja będzie odwrotnie, tylko że ja sobie wtedy nie powiem, że ty masz dwie niedoskonałości, tylko pięćset na przykład. I tak będziemy się, wiesz, przerzucać tym.
Mhm.
Bo my zawsze...
No i zacznie się rywalizacja i walka.
No tak, a jak zaczynamy od tego, że biorę najpierw odpowiedzialność za siebie, no to wtedy ja będę patrzeć na własne niedoskonałości. Na przykład jak mi coś przykrego ten człowiek drugi powie, to ja to odczytuję jako przykre, a dla niego to może być ratujące i w ogóle fantastyczne. No to ja muszę to uwzględnić.
Dokładnie.
Nie, bo na przykład i tak może być, że to wcale nie było takie jakieś ratujące, tylko było przykre, ale na przykład moją niedoskonałością, jak tutaj sobie z tej tabelki jeszcze zacytowaliśmy, może być to, że ja bym oczekiwała, Żeby nikt mi nigdy nie powiedział czegoś, co ja zinterpretuję jako przykre. A to jest niewykonalne w ogóle.
I do tego, co mówisz, tak już na koniec, chciałam tylko powiedzieć, że w tej tabeli też wspomniano o tym, że otwarcie mówi, mówię o tym, co myślę, co czuję i tak dalej.
Tak, tak,
Dla mnie to będzie klucz we wszystkich tych sytuacjach do tego, kiedy obydwoje, nikt nikogo nie ciągnie za język, staramy się powiedzieć, jak my to odbieramy, tylko tak, najpierw musi być to wejrzenie w siebie, ta odpowiedzialność za siebie, dopiero wtedy rozmowa, opowiedzenie o tym, chęć właśnie zrobienia przez dwojga, dwoj, jakby strony, tak, dwojga tych partnerów, żeby znaleźć z tego wyjście i wtedy możemy mówić, że ten system jest z dobrymi celami i że te cele po prostu będą trwały całe życie.
tak, tak, tak. Dokładnie. Tak jest. Dokładnie, bo one są na zawsze, nie? Te cele.
Mhm. Dobrze, dziękujemy za dzisiejszy odcinek. W następnych odcinek będziemy mówili dalej, jak wygląda ten system rodzinny, tak jak Robert, ty już wcześniej mówiłeś, czy może jakieś, jakie zaburzenia w tej kwestii mogą powstawać, jak możemy sobie z tym radzić, no i jak właśnie tworzyć te szczęśliwe rodziny. Bardzo dziękuję za dzisiaj.
Tak jest. Dziękuję i zapraszamy.